To pasja wybiera człowieka, a nie człowiek szuka tej pasji na siłę.
Pan Bóg mu dał jeszcze więcej talentu chyba niż rodzicom.
Właściwie nie pamiętam takiego momentu z dnia na dzień, w którym poczułem nagle coś, co mnie tchnęło, coś, co mnie tchnęło właśnie w stronę tej drogi artystycznej, w stronę tego instrumentu. Zaczynałem od dziecka.
W wieku przedszkolnym siadał na mojej ławie organowej i próbował, wskazywałem mu pewne tam dźwięki, próbował rzeczywiście je tam już grać.
Zorientowaliśmy się w wieku 4 lat, kiedy poznał pierwsze dźwięki, wysokości tych dźwięków, że ma słuch absolutny, prawda?
Pierwsze miejsce zajął Michał Basista.
Rodzice oczywiście są bardzo ważnymi osobami w moim życiu. Bez nich tak naprawdę by się to wszystko nie zaczęło.
Mocno napędzał go małżonek, tata jego, który wyszukiwał te konkursy, który jeździł z nim daleko w Polskę.
Ze względu na to, że niektóre konkursy odbywały się w odległych miejscach, mieliśmy dużo czasu, jadąc samochodem, by z sobą rozmawiać.
Tata był moim wsparciem w tamtych chwilach, zarówno tych pełnych euforii, jak i tych podczas czułem się struty i bez nadziei.
Z nim to był jeden z pierwszych konkursów, na które wybraliśmy się. Ja pojechałam z nim do Włocławka aż za Toruń. I to był taki pierwszy sukces jego, gdzie zdobył właśnie tam pierwsze miejsce. I bardzo mocno przeżyłam.
Żona też wspomniała o pierwszym sukcesie. Można było wskazać, że Michał mnie przerósł, jeżeli tak to można by ująć.
Kiedy zobaczyłem swoje nazwisko na liście, czułem po prostu, że zaraz eksploduję. Osobiście jest to dla mnie ogromny sukces. Jestem z siebie bardzo dumny, że przebrnąłem przez w zasadzie bardzo wiele wyzwań.
Kochany synu, jesteśmy z ciebie bardzo dumni. Wierzymy, że wykorzystasz cały ten trud i wysiłek i w październiku pokażesz to, co najlepiej potrafisz.
Teraz jesteś w miejscu i czasie, który jest dla ciebie szczególny. Doszedłeś zgodnie ze swoimi największymi marzeniami do tego momentu. Dla nas jesteś już zwycięzcą.
Jeśli miałbym dać jedną radę osobom, które właśnie zaczynają, żeby powiedzieć coś oczywistego w nieoczywisty sposób. <laughs> Każdy, nawet najmniejszy wasz wysiłek jest bardzo widoczny. Nawet jeśli sami go nie widzicie, widzą to wasi znajomi, widzą to wasi bliscy i mimo że wam tego nie mówią, to bardzo to doceniają i są z was bardzo dumni. Także o tym pamiętajcie.